Zdjęcia, które przywołują wspomnienia. Jakie to zdjęcia? Pewnie każdy z nas gdzieś tam ma jakieś fotografie z dzieciństwa, najczęściej wydrukowane. I które zdjęcia powodują, że przypominamy sobie jakąś scenę, przypominamy sobie o kimś, możemy powspominać to, jak ktoś się zachowywał, albo pośmiać z danej sytuacji. Czy to zdjęcia, które są ustawione i po prostu stoimy całą rodzinką na tle jakiegoś widoku, bo byliśmy tam na wycieczce? Czy bardziej to przypadkowe kadry, które generują w nas właśnie jakieś wspomnienia i emocje? Często nieidealne, no bo przecież najczęściej nie zrobione przez profesjonalnego fotografa. Ale te kadry mają to coś, mają ten moment, mają tę chwilę, którą udało się złapać i właśnie ta chwila powoduje, że przypominamy sobie to, co się wtedy działo. No dobra, ale jakby przekładając to na zdjęcia ślubne. Każdy ma jakiegoś wujka, który lubi fotografować aparatem. No dobra, wiadomo, że nie każdy, ale często w rodzinie jest taka osoba, która na wszystkie wydarzenia rodzinne przychodzi z aparatem. I to ona odpowiada za zdjęcia. I okej, a jeżeli ja jestem głównym fotografem i widzę taką osobę, to jak prawdziwiej mogę ją pokazać, jak szczerzej mogę ją pokazać niż z tym aparatem, niż tą osobę fotografującą, na przykład parę młodą w kluczowym momencie. Oczywiście wielu się zaraz oburzy, no ale para chce mieć też zdjęcie sama, jak sobie patrzy w oczy. I można takie też wykonać. A teraz sobie powiedzmy, które zdjęcie będzie gdzieś tam po latach przywoływać uśmiech na twarzy i powodować, że sobie wspomnimy tego wujka. Ten to nawet tu wszedł, nie? Nawet tu wszedł im zrobić zdjęcie. Często te mniej oczywiste kadry powodują, że właśnie przypominamy sobie kontekst całej sytuacji, przypominamy sobie charakter danej osoby, to jak się zachowywała. Zastanówmy się teraz nad dwoma zdjęciami. Nad tym, o którym wam przed chwilką powiedziałem, czyli wujek z aparatem fotografujący parę młodą w trakcie przysięgi i ten sam wujek stojący na pozowanym zdjęciu z parą młodą. Które szybciej przewiniemy? Które zdjęcie nie wzbudzi w nas więcej emocji? Nie mówię tu za wszystkich, mówię tu o swoim zdaniu, o tym, co ja uważam i co często widzą moi klienci. Zdjęcie pozowane, gdzie ktoś stoi i patrzy w obiektyw, to zdjęcie raczej takie inwentaryzacyjne. Kto był, kto jak był ubrany. Tyle z niego najczęściej wynika. Zero emocji, Zero motywu takiego, że po prostu po latach siądziemy, o patrz, no ten to tutaj się tak zachował. Nie ma w ogóle o tym mowy. Te najfajniejsze zdjęcia w moim odczuciu to zdjęcia takie nawet przypadkowe. Zdjęcia, na których są jakieś przyruchy, delikatne gesty, mimika. Mam kilka takich zdjęć w albumie moim rodzinnym. Są też takie zdjęcia w albumie rodzinnym mojej żony, gdzie jak się patrzy na daną osobę i widzi się jej minę czy gesty, to od razu wiemy, że tak, to jest jej charakter. To zdjęcie oddaje to, jaka jest ta osoba. Często dzięki temu wywiązuje się jakaś dyskusja. Rozmawiamy o tej osobie. Rozmawiamy o tym, co tam się działo, albo jak nie pamiętamy, to co się mogło dziać. Analizujemy, to pobudza wyobraźnię, pobudza wspomnienia. To często takie zdjęcia właśnie generują to, że sobie jesteśmy w stanie uświadomić, o co tam mogło chodzić. A gdyby zamiast takiego zdjęcia powkładać do tych albumów zdjęcia, gdzie ktoś stoi wykreowany w rzeczywistości takiej, że w tle jest piękny obrazek, jakiś widoczek, a na pierwszym planie rodzice z dziećmi jako piękna rodzina, to ile przy takim zdjęciu się zatrzymiemy? Pewnie chwilkę się zatrzymiemy. No dobra, tu byliśmy w Grecji, pięknie wyglądało. Lecimy dalej. Ale jak z tej Grecji przywieziemy zdjęcia, jak nasze dziecko bawiło się łopatką w piasku i pokażemy szerszy kontekst, że tam byli też inni ludzie, to to zdjęcie zacznie mieć trochę inny wydźwięk. Zaczniemy sobie przypominać, jak ten nasz dzieciak się zachowywał. Jak swojej żonie zrobimy zdjęcie, gdzie ona czyta książkę i jest zamyślona, to będziemy wiedzieć chociaż więcej, co ona wtedy czytała, co jej chodziło w głowie wtedy. To takie kadry powodują, że uruchamiamy trochę głowę. Ja trochę w mojej tej całej niepozowanej fotografii ślubnej właśnie to chcę generować. Chcę generować to, by te zdjęcia po latach powodowały, że ktoś może przy nich posiedzieć i podumać, zastanowić się. Drugi przykład. Zdjęcia z babcią. No fajnie mieć pozowane zdjęcie z babcią. Widać, że babcia miała ładną sukienkę, kupiła sobie na ślub wnuczki. Tylko ile warta jest ta sukienka? Tu nie chodzi o kasę, tylko jaką wartość ona niesie. To jest tylko rzecz. A na twarzy babci będzie mina taka, jaka może być do pozowanego zdjęcia. Pewnie większość z Was jest sobie w stanie wyobrazić taką minę, jak sami stajecie do pozowanego zdjęcia. Nie ma błysku wokół, nie ma energii na twarzy, nic się nie dzieje, że tak powiem. No, nuda okrutna. Okej, ja czasem też takie zdjęcia wykonuję. Jestem w stanie przyjąć, że można takie zdjęcie zrobić. Ale zestawmy je z innym zdjęciem.
Ze zdjęciem, gdzie wnuczka gdzieś na weselu w trakcie podchodzi porozmawiać z babcią, przytula się do niej, coś jej opowiada, pokazuje na telefonie. Wykonałem ogrom takich zdjęć, gdzie właśnie takie rzeczy się dzieją. I na tych zdjęciach ja często jestem w stanie, jako osoba z zewnątrz, coś o tej kobiecie opowiedzieć. Powiedzieć, czy to raczej wesoła starsza pani, czy raczej taka spokojna, stonowana kobieta. Jeżeli ja, osoba z zewnątrz, jestem w stanie po jednym kadrze w jakiś tam sposób próbować ocenić charakter tej kobiety, to ktoś, kto jest w temacie, ktoś, kto jest zdecydowanie bliżej z tą rodziną, będzie to w stanie dużo precyzyjniej i dokładniej zrobić. To właśnie przywoływanie wspomnień po latach i nie tylko po latach jest głównym celem mojej fotografii. Chcę, byście oglądając zdjęcia mogli przeczytać daną osobę, wiedzieć, co tam było mówione czy robione. Dajmy na to, jeżeli sfotografuję grupę waszych znajomych, to chcę ich sfotografować tak, by na każdej twarzy się coś działo. Cokolwiek. Bo tylko wtedy będziecie mogli wyczytać, o czym oni rozmawiali, czy was obgadywali, czy cieszyli się z czegoś, albo była to dyskusja polityczna i każdy był trochę zniesmaczony i zdenerwowany. Tylko takie zdjęcia dopiero generują emocje, generują wspomnienia w was i was zaciekawiają. Tu takie info było do par młodych, jeżeli tego słuchają, ale też do fotografów, żeby może spojrzeć czasem nieco inaczej na fotografię, zastanowić się, po co w ogóle fotografujemy. Bo miałem niedawno kilka rozmów z innymi fotografami i właśnie było pytanie, po co my w ogóle fotografujemy? I to jest proste pytanie, na które warto sobie zadać odpowiedź. I u mnie ta odpowiedź właśnie była taka, że fotografuję po to, by bliscy mogli zobaczyć swoich bliskich i przypomnieć sobie, jaki oni mieli charakter, albo o czym rozmawiają, o czym jest dana scena. Czyli idąc jeszcze dalej, fotografuję po to, by zdjęcia wywoływały jakikolwiek proces myślenia. Nie zawsze na kadrze da się przekazać te emocje. Czasem można powodować, że proces myślenia następuje z innych powodów. Ale to dzisiaj właśnie o tych emocjach, o tych szczerych emocjach. Bo uważam, że tylko te szczere emocje właśnie mogą powodować, że pamiętamy daną scenę taką, jaka była w rzeczywistości. Wspominałem wam przed chwilką, że miałem kilka rozmów fotograficznych, tak je nazwę, z innymi fotografami i często też rozmawiam z moim dobrym kumplem fotografem i często rozmawiamy o fotografii. Czasem się śmiejemy, czasem rozmawiamy poważnie, Ale jeśli chodzi o te zdjęcia, o których dzisiaj mówię, czyli takie wywołujące w nas emocje, takie, które mają wartość po latach, to mam wrażenie, że często o tym zapominamy, bo jesteśmy przebodźcowani tylko i wyłącznie ładnymi obrazkami. Ładnymi obrazkami, które są publikowane non-stop w internecie, wyidealizowanymi kadrami, wyidealizowanymi fragmentami z czyjegoś życia. Oczywiście te zdjęcia mają też tam jakąś swoją wartość, ale czy ostatecznie nie chcemy mieć czego wspominać? Wydaje mi się, że to ta prawdziwość, szczerość, naturalność jest zdecydowanie ważniejsza, ma większą wartość niż wszelkie ładne kadry i ładne obrazki. Wiem też jednak, że nie jest łatwo tworzyć takie zdjęcia. Czasem one mogą być trudne, bo nie każda osoba, którą fotografujemy, jest żywiołowa i ma masę emocji na twarzy, ale to może właśnie dlatego warto ją pokazać w stonowany sposób. No bo pytanie, czy jeżeli mamy przykładową babcię, która reaguje w stonowany sposób i jest gdzieś tam skryta, cicha, to czy nie warto jej zrobić jakiś taki portret, gdzie ona wygląda tak jak ona? Bo po latach chcemy pamiętać ją taką, jaka ona była przez całe życie. Warto jako fotograf mieć jakąś taką czutkę, wyczucie do ludzi i widzieć, kiedy gdzie podejść, kiedy gdzieś coś się dzieje szczerze i prawdziwie. Ale już tak kończąc, muszę zaznaczyć, że te szczere i prawdziwe momenty wydaje mi się, że chyba mogą się tylko zgadzać, im mniej jest naszej ingerencji w otoczenie. Bo im bardziej będziemy wszystko kreować od startu, tym mniej takich momentów potem się będzie wydarzać, bo ludzie cały czas będą się starać, by cały czas zerkać w stronę obiektywu, by dobrze wyjść po prostu na zdjęciu. No właśnie, miałem kończyć, ale jeszcze tylko powiem jedną rzecz. Dobrze wyjść na zdjęciu. Co to znaczy? Dobrze to znaczy z ładnie podniesioną do góry buzią, dobrze oświetloną i uśmiechniętą twarzą? Czy to znaczy, że dobrze wyszliśmy na zdjęciu? Czy może dobrze wyjdziemy, jak po prostu będziemy rozmawiać z bliską sobie osobą i będzie widać ten błysk w naszych oczach? Wydaje mi się, że to drugie. Ale z tym pytaniem zostawiam Was. Podyskutujmy też w komentarzach.